Cześć, witajcie. Pole przygotowane pod kukurydzę. Zmulczowany poplon, pogłęboszowane. I teraz mały challenge dla wszystkich. Jedną ręką, żeby nie było, jak głęboko uda wam się wbić szpadę. Fajnie, co nie? I to mówię jedną ręką. O! O! No dobra, starczy. Jedną ręką. I powiedzcie mi, jeszcze żeby nie było, może w innym miejscu. O. No zresztą sami widzicie, tu zostało tyle. Łopata, szpadel pewnej znanej marki. Czyli na tyle udało mi się wbić jedną ręką. Jak uważacie, dobrze przygotowana gleba pod, pod następne zasiewy? Pokażcie sami, jak to wygląda u Was. Fakt, że tam, no wiadomo, wbijam w miejscu, gdzie szedł ząb, no ale jedną ręką bez problemu na taką głębokość. Tutaj pomiędzy śladami jest trochę ciężej, bo tutaj ziemia jest przyrośnięta jeszcze tymi korzeniami, korzeniami z poplonu. No i o to się rozchodzi, aby według mnie też nie ryć, zresztą widać, tu był ząb, tu, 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 żeby nie ryć mm, całej powierzchni gleby, bo co zauważyłem, jeżeli spulchniłem całą glebę, to ona dużo szybciej się zagęszczała, usiadała z powrotem. Tak jak jeżeli mam spulchniony wąski pasek, dajmy na to w tym roku w ten skos, za jakiś czas w ten skos, będzie cała gleba, cała powierzchnia jak gdyby spulchniona, ale tutaj ta część pomiędzy, zobaczcie, tu chodzę i ja się wcale nie zapadam. Tak jak mówię, no tutaj tylko tyle, że o, nawet zresztą tutaj w międzyrzędziu też jestem w stanie o cały szpadel, czy cały, no przepraszam, pół szpadla gdzieś jedną ręką wbić w glebie, nawet w międzyrzędziu. Ale o to mi się rozchodzi, żeby tutaj Nie niszczyć wszystkich, wszystkich bioporów, nie niszczyć wszystkich korzeni i żeby ten pas pomiędzy śladami stanowił jakby element nośny dla, dla maszyn, dla kolejnych przyjazdów, dla kolejnych uprawek, siewu i tak dalej. To tak jak mówię, no jeżeli robiłem skos, teraz będę jechał tak, no to siłą rzeczy wypada tak, że co koło i tak będzie trafiać na te jakby nie, nie spulchnione zbyt bardzo pasy, dzięki czemu maszyny się tak nie zapadają. A jeżeli się nie zapadają, no to jest ewidentny sygnał, tam jest ewidentne przesłanie na to, że gleba się nie osiada aż tak bardzo, nie zagęszcza. Mówię, jedną ręką, bez żadnych, o, mówię na szybko, bez, na dwa sztychy. Praktycznie na tyle tu było robione. Te dobre pięćdziesiąt centymetrów, no to może nawet troszkę głębiej się wbija szpadel. Miejscami już jest całe, jakby całe zagęszczenie zerwane, miejscami jeszcze trzeba będzie głębiej pracować. Ale to, to jeżeli obserw-, ktoś obserwuje mój kanał, to widział, że były próby z głęboszem mam jeden metr i będą dalej, dalej próby, dalej zmiany konstrukcji samej łapy, no aby te newralgiczne miejsca spulchniać głębiej po prostu, aby zerwać te nadmierne, nadmierne zagęszczenie. Dobra, mówię, pokażcie u siebie, sprawdźcie sami, jak tu, czy u, się, u was się da tak samo. Mówię, o jedną rączkę za... O, pobujać, pobujać. Szpadel zanurza się na taką głębokość. Myślę, że to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.